No i jest, specjalnie dla Ciebie, Lionel Messi 10. Ogromny napis 100 lat, a za mną strażniczka tej całej konstrukcji, wielka kapibara urodzinowa. Z całego serducha życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, spełnienia marzeń, tych minecraftowych i tych w prawdziwym świecie. Fajnych przygód, lutu bez końca i żeby creepery trzymały się od Ciebie z daleka. 100 lat, Lionel Messi 10, 100 lat. No to poświętowaliśmy, a teraz do roboty. Widzicie ten budynek? To dowód na to, że w Minecrafcie nie wszystko wychodzi za pierwszym razem. To powinna być maszynka do żelaza. Halo, są tu jakieś golemy?